Cześć, tutaj 21 2010 XD, a to mój Let's Play Minecraft Single Player. Pewnie to się będzie troszeczkę inaczej nazywało, ale na początek i to może zostać na razie ta nazwa, prawda? No. Zebrałem już właśnie troszeczkę węgla, bo było tutaj była taka dziura i ją troszeczkę z niej zebrałem. Weźmiemy kwiatki. Naszym magicznym kwiatkiem będziemy podróżowali. Nie, no i będę kręcił singla. To o tym troszeczkę to tyle. Mamy czerwony barwnik. Prawda? No to idziemy, troszeczkę drewna zbierzemy, bo jeszcze nie mamy nawet ani jednego. Już kilof zrobiłem, ale już wtedy mi się deski skończyły. I crafting table gdzieś tam zostawiłem, nie pamiętam już. Tam gdzieś leżało. Nie chciałem się go zbierać. Prawda. Zbierzemy troszeczkę węgla. No, więc już będzie wszystko dobrze i się nauczyłem robić troszeczkę więcej rzeczy. O, żelazo nawet mamy już. Jeszcze więcej węgla. Fajnie. Oj, przecież nie wydobędziemy tego. Widzicie, już troszeczkę zbierzemy tego, tu zbierzemy ten węgiel. Będziemy mieli już nawet na początku żelazo. No, mamy już troszkę żelaza. Więcej węgla. To jakoś tak fajnie tutaj mamy to. Nie wiem, czy zbierzemy to drzewo. Okej, no pewnie będziemy, wykopiemy się gdzieś w jaskinie, się wkopiemy. Prawda? Nie dam te odcinki długie, bo nie chce mi się wrzucać długo tych filmików. Ale jak na razie powinno być dobrze. Prawda? Więc mamy troszeczkę tego drewna. Pójdziemy jeszcze trochę zrobić, bo tu jest jakiś lasek, widzę. Krowa, o, owca. Tak, mamy, będzie, może zrobimy łóżko sobie. Mamy jedną brązową wełnę.
Troszeczkę lagi. Tutaj tam jest jakiś inny, tam jest zimowy klimat. Prawda? No, na razie pewnie. Na razie to się gdzieś tutaj osiedlimy. Zbierzemy jeszcze trochę drewna. No, tam jest są owce. 3. To zetniemy, zabijemy te owce i będziemy robili sobie domek. Prawda? No. Dobra, pójdziemy po te owce. Zrobimy sobie łóżka. Robimy o, normalnie raj owiec. No, o, akurat już mamy na łóżka. No i tutaj jeszcze weźmiemy sobie domek, zrobimy. Weźmiemy sobie jeszcze jednego craftinga. Zrobimy łopatę. Prawda? No i możemy zaczynać. Teraz już można coś tu zrobić. No, okej. Dobra, to będzie na razie taka tymczasowa chatka. O, zrobiłem sobie już łóżko. Tak na zaś. Tak jak widzicie, nie mam oryginalnej wersji, ale postaram się coś z tym zrobić. O, 64 dechy. Fajnie. Zrobimy sobie jeszcze trochę pochodni.
Prawda, jeszcze tu trochę przed chatką. Okej, jeszcze trochę dach sobie o jedno w górę weźmiemy. Tu mi nie wyszło. Zapomniałem. Ale okej. Trochę zatkamy to. Okej. No jest fajnie. Łóżko sobie tutaj walniemy. Nie. No i jest fajnie. Weźmiemy sobie tego craftinga. Postawimy sobie tu pochodnie. Prawda, czas. Dobra, więc jeszcze drzwi. Drzwi. Dobra. No i to jest koniec pierwszego odcinka. Dziękuję. Oceniajcie, subskrybujcie. No to nara.